Dziwna ta generacja konsol, co do tego chyba wszyscy się zgodzimy. Jakiś czas temu robiłem na tym kanale, na innym zresztą także, parę analiz tego, co oznacza dla nas wszystkich PlayStation 6, czego możemy się po sprzęcie spodziewać, ale w obliczu ostatnich doniesień oraz tego, co dzieje się dookoła, uznałem, że to czas najwyższy, aby zrobić do tematu ponowne podejście, no bo nie jest dobrze i może być jeszcze gorzej, a wielkie inwestycje w AI i wiążące się z nimi braki na rynku podzespołów prawdopodobnie dodatkowo pogłębią ten problem. Zacznijmy jednak od tego, co na tym etapie o PlayStation 6 wiemy. Choć od premiery spodziewanej oryginalnie w 2027 roku wciąż dzieli nas nieco czasu, to biorąc pod uwagę obecną sytuację, termin ten staje się coraz mniej prawdopodobny. W dyskusjach toczących się wokół tego tematu coraz częściej mówi się, nie bez powodu, o przesunięciach na rok 2028, być może nawet i 2029 czy 2030, choć to scenariusz ekstremalny, do którego będę się jeszcze później odnosił. Bez względu na czas, w jakim konsola zadebiutuje, opracowywana jest już tu i teraz. Sony ma swoje konkretne założenia co do specyfikacji oraz planowanej wydajności, o których nieco więcej dowiadywaliśmy się z licznych, całkiem wiarygodnych przecieków. I to, co w nadchodzącej generacji dla wielu może być najciekawsze, to domniemane rozdzielenie szóstki na dwa osobne sprzęty. Ten wyraźnie słabszy, o nazwie kodowej Cannis, ale pozwalający na granie w formie handheldowej, oraz ten mocniejszy, o nazwie kodowej Orion, który choć oczywiście droższy, to umożliwiać ma tradycyjne konsolowe granie. W Orionie znaleźć mamy nowy procesor robiony przez AMD, z którym Sony ma długoletnie strategiczne partnerstwo oparte o architekturę Zen 6. W przenośnym Cannis również, ale różnice sprowadzą się do liczby rdzeni oraz obsługiwanych wątków. Do tych, zwłaszcza w kontekście przenośnego PS6, o ile to PS6 w ogóle będzie, wrócę jeszcze za chwilę. Grafikę w Orionie obsłuży układ RDNA 5 z 52 lub 54 jednostkami obliczeniowymi, co powinno gwarantować zauważalne, być może nawet i trzykrotne wzrosty wydajnościowe względem piątki, zaś w Cannis podobny układ dysponować ma jednostkami zaledwie 16. Pamięć RAM to z kolei w zależności od wersji, w tej stacjonarnej coś pomiędzy 20 a prawdopodobnie 30 GB, choć dawniej mówiono nawet o 40, ale z wiadomych względów wiemy, że to już niemożliwe. O tym też jeszcze za chwilę. W przypadku wersji przenośnej spodziewamy się po przeciekach czegoś odrobinę niższego. Początkowo mówiło się o 24 lub 36 GB, ale widząc, co dzieje się na rynku, na stole może być nawet i zaledwie 16 GB, czyli tyle, ile ma obecnie standardowe PS5. Doniesienia, którymi żyliśmy kilka miesięcy temu ze strony leakera, były często opatrywane komentarzem z gwiazdką na zasadzie w zależności od ceny podzespołów w roku 2027. No i tu właśnie jest pies pogrzebany, bo to, co jeszcze rok temu nie wydawało się problemem, dziś jest prawdziwą zmorą. Dynamiczny rozwój AI oraz wzrost zapotrzebowania na kolejne potężne centra danych do przetwarzania informacji obsługujących sztuczną inteligencję wywindowały ceny w kosmos. Praktycznie wszystkiego. RAM już teraz kosztuje astronomiczne pieniądze, lada chwila spodziewane są drastyczne podwyżki cen kart graficznych, a w obozie AMD mówi się już także o powolnym podnoszeniu cen procesorów. Innymi słowy, będzie drożej, a do tego już teraz wiemy, że powoli robić będzie się także i problem z podażą.
Bo coraz więcej producentów zamyka swoje linie lub je ogranicza, próbując skupić się na tworzeniu tych podzespołów, na których można aktualnie najwięcej zarobić. Jaki może mieć to wpływ na same PlayStation? No niestety spory, a konkretnie na to, co realnie zostanie umieszczone wewnątrz Oriona oraz Cannis. Już przy cenie PlayStation 5 Pro wielu z nas dostawało zawału, bazowa wersja konsoli też wciąż jest absurdalnie wyceniona i wiele wskazuje na to, że drożyzny nie unikniemy także i w przyszłej generacji. Pytanie tylko o skalę, bo Sony tu tak naprawdę stoi przed dwojakim wyborem, choć w obu przypadkach to scenariusz mało dla nas, czyli graczy, korzystny. Pierwsza opcja to po prostu zrobienie mocnych, prawdziwie next-genowych konsol, za czym niestety pójdzie także i dużo wyższa cena, być może i przekraczająca spokojnie 4000 zł na start. Druga pozwala utrzymać cenę w ryzach, ale oznacza także wykorzystanie dużo słabszych podzespołów niż to, co realnie można by w środku umieścić. Oczywiście przy partnerstwie z AMD i masowych zamówieniach Sony ma zagwarantowane ceny dużo niższe niż w przypadku przeciętnego Kowalskiego, ale nie oszukujmy się, to nie będą ceny takie jak jeszcze rok czy 2 lata temu, chyba że zrobiono potężne zapasy przed wzrostem cen i nowe PlayStation w teorii mogłoby być sprzedawane bez finansowej straty w sensownych kwotach. Wówczas stalibyśmy jednak w obliczu masowego wykupywania sprzętu przez podmioty szukające możliwości dokupienia taniego ramu, no i zrobiłoby się z tego wszystkiego jeszcze większe piekło niż teraz. Z tych dwóch opcji zakładam mimo wszystko, że PlayStation 6, zarówno Cannis, jak i Orion, będą jednak stawiały na wersję drugą. Sony potrzebuje masowego klienta, nie może wycenić sprzętu całkowicie z czapy, bo zwyczajnie nikogo nie będzie na to stać, ale choć oficjalnie niczego jeszcze nie zapowiedziano, publiczne wypowiedzi Marka Cerny'ego i innych przedstawicieli PlayStation dają nam dobry pogląd na to, w jaką stronę z rozwojem konsolowego hardware'u się skłaniają. A tym nowym przekazaniem numer 1 zdaje się być dla inżynierów PlayStation mniej, ale lepiej. Innymi słowy, zamiast w nieskończoność zwiększać zasoby i surową moc sprzętów, chcą lepiej wykorzystywać to, co już mamy, opracowując technologię bardziej optymalnego ich używania do renderowania i procesowania grafiki. Gdy na to spojrzymy szerzej, ma to oczywiście sens. W kwestiach jakości tekstur zdaje się, że zbliżamy się już do szczytów możliwości, no i jasne, to samo mówiono też i 30 lat temu, kiedy patrzyliśmy na trójkątny biust Lara Croft, ale tym razem naprawdę wizualnie jesteśmy na poziomie, który bywa o krok od fotorealizmu i postęp w tym obszarze wyraźnie zwolnił w ostatnich latach. Gry sprzed 5-6 lat nie wyglądają wcale gorzej niż te obecnie, a różnica między tym, co wychodziło powiedzmy 2-3 lata temu, a tym, co wychodzi teraz, no praktycznie nie ma. Coraz więcej gier potrafi wyglądać wybitnie, za coraz mniejsze pieniądze i zamiast na coraz to lepszych teksturach, mocniej skłaniamy się w stronę prac nad większą płynnością i to w kontekście konsol w sumie się udaje, bo choć bywa, że musimy dużo poświęcić, to jednak te mityczne 60 klatek jest już stałym elementem zdecydowanej większości produkcji. Lepsza optymalizacja i wykorzystanie zasobów, nawet jeżeli w teorii są słabsze, pozwala osiągnąć efekty dużo lepsze niż przy bazowaniu jedynie na surowej mocy. Dokładnie w ten sposób działają zresztą nie tylko konsole, ale chociażby także Apple, które na papierze często przegrywa swoim hardwarem z innymi producentami, ale w praktyce wszystko działa na ich sprzętach o wiele płynniej niż wynikałoby to z patrzenia na suchą specyfikację.
PlayStation zresztą wcale nie ukrywa tej swojej zmiany w myśleniu i kładzeniu nacisku raczej już nie na same podzespoły, co na lepsze ich wykorzystanie i mocno rozwija szereg technologii, które pozwoliłyby nawet słabszej sprzętowo konsoli wyświetlać grafikę w jakości lepszej niż to, co widzimy obecnie. Mark Cerny w niedawnym Q&A z jednym z szefów z AMD ochoczo używał zresztą określenia takiego jak Universal Compression, czyli uniwersalna kompresja, która odpowiadać by miała w nowej konsoli za to, aby sprzęt wszystkie możliwe dane wejściowe kompresował tak bardzo, jak tylko się da, w locie odchudzając informacje np. na temat potrzebnej do wyświetlenia tekstury, zanim ta jeszcze trafi do pamięci. Dzięki temu przepustowość pamięci mogłaby się wyraźnie uwolnić i byłaby w stanie obsłużyć znacznie więcej zapytań, poleceń i procesów. Ta sama jednostka graficzna mogłaby dzięki temu przekraczać swoje możliwości wynikające z samej specyfikacji. Do tego dochodzi jeszcze szereg innych rozwiązań, albo tworzonych, albo już istniejących, ale dodatkowo rozwijanych z myślą o PlayStation 6. Z jednej strony mamy PlayStation Spectral Super Resolution, czyli PSSR, wykorzystujące sztuczną inteligencję do lepszego skalowania obrazu, ale mamy także ujawniony niedawno, powstające we współpracy z AMD, Radiance Cores czy Neural Arrays. Każda z tych technologii miałaby odciążać podzespoły takie jak układy graficzne, przejmując część obowiązków lub też zmieniając sposób, w jaki chip jest wykorzystywany. Wszystko po to, aby wyciągnąć ekstra moc z istniejącej już jednostki bez realnego zwiększania wykorzystywanych przez nią zasobów. To niemal idealnie wpisuje się w obecną sytuację na rynku, gdzie nie dość, że jest koszmarnie drogo, to i kolejne generacje kart czy procesorów nie zapewniają już tak dużych wzrostów wydajnościowych jak dawniej. Płacenie dwa razy więcej za wzrost rzędu powiedzmy 20 czy 30% jest ekonomicznie kompletnie nieopłacalny, nic więc dziwnego, że po stronie PlayStation widać tak duży push na inne rozwiązania pozwalające na optymalizację. Inwestowanie w dodatkową surową moc straciło sens. Kiedyś zapewniało zauważalny progres, dziś jest trochę sztuką dla sztuki i cytując tutaj Jacka Hunia z AMD, który wraz z Cernym opowiadał o technologicznej przyszłości m.in. PS6, w przyszłości coraz więcej rzeczy, które będziecie widzieć na ekranie, detale, wierność obrazu, atmosfera będzie efektem działania lub wsparcia ze strony technologii wykorzystującej machine learning. Kierunek, który obrało sobie Sony i nie tylko oni zresztą, jest taki. Zamiast robić obraz natywnie w wysokiej rozdzielczości albo natywnie wyświetlać więcej klatek, po prostu sztucznie je wygenerujemy. Skalowanie czy generowanie klatek już na stałe weszły do słownika w kontekście tworzenia gier i widać, że dla PlayStation to ewidentna przyszłość, czy komuś się to podoba, czy też nie, no, która ma pozwolić PlayStation 6 na wyświetlanie obrazu wyraźnie lepszego i płynniejszego niż PS5, nawet wtedy, gdy podzespoły umieszczone w środku nie będą się od siebie tak diametralnie różnić. W ten oto sposób wracamy niejako do domniemanej specyfikacji PlayStation 6 w wersji bazowej oraz w wersji handheldowej. RDNA 5 z pewnością sporą część rzeczy uciągnie samodzielnie, zwłaszcza przy wsparciu ze strony Radiance Cores, zajmujących się obsługą generowania promieni, ale tak czy siak bez odpowiednich zasobów pamięci operacyjnej no, daleko nie zajedzie.
I tak jak jeszcze do niedawna spekulowało się nawet 40 GB pamięci RAM, tak obecnie przypomnijmy, że 32 GB pamięci RAMu no to wydatek rzędu 3000 zł albo i więcej. To samo w sobie już jest obecną ceną konsoli. Nawet jeżeli takie plany istniały, prawdopodobnie Sony będzie musiało więc je zmodyfikować, zakładając, że przyjmą scenariusz większej dostępności, o którym mówiłem. Według dotychczasowych doniesień stacjonarne PS6 Orion obsługiwać miałoby magistrale 160-bitowe, co sugerowałoby przedziały zasobów skaczących niejako co 10 GB. To jest realnie konsola wykorzystywać mogłaby 40 GB, 30 GB lub 20 GB pamięci RAM. Tak jak mówiłem, 30 GB będzie drogie. 20 GB pozwoliłoby mocno cenę PS6 obniżyć, ale jednocześnie oznaczałoby to tylko minimalny wzrost względem PS5 Pro, które, przypomnijmy, ma do dyspozycji łącznie 18 GB pamięci RAM. Starszej generacji, wolniejszej i tak dalej, to prawda, ale to jednak nadal byłoby niezwykle mało i taki minimalny wzrost nawet przy dużo lepszej optymalizacji będzie ciężki marketingowo do wybronienia. No, choć być może Sony nie będzie miało tutaj jednak wyboru. W przypadku przenośnego Cannis wykorzystującego ponoć magistralę 192-bitową, realne pojemności to 32 GB, 24 GB lub 16 GB pamięci RAM. I tu z kolei jeszcze do niedawna mówiło się realnie o tych dwóch pierwszych opcjach, ale teraz to ta ostatnia zaczyna wyglądać na najbardziej prawdopodobną. To w kwestii dostępnej pamięci zrównywałoby handhelda z bazowym PS5, ale z uwagi na znacznie mniejsze pozostałe zasoby, konieczność działania w trybie zdalnym, także na baterii, realnie czyniłoby to sprzęt dużo słabszym od konsoli tej generacji. Zresztą już teraz osoby zorientowane w temacie wskazują, że pod kątem wydajności przenośne PlayStation 6 będzie plasowało się pomiędzy słabiutkim Xbox Series S a PlayStation 5. To paradoks, ale okazać może się, że na papierze jedna z wersji PS6 będzie słabsza od PS5. I jasne, to inne kategorie sprzętu, ale fakty byłyby tu nie do podważenia, no i byłaby to pierwsza taka sytuacja w historii. Tu oczywiście pojawia się pewna zagwozdka, no czy to faktycznie będzie w takim układzie mobilne PlayStation 6, czy mimo używania takiej nazwy w przeciekach będziemy mieli raczej do czynienia z przenośnym PlayStation 5. Tego tak naprawdę na tym etapie nie wiemy, ale uwzględniając to, o czym będę mówił w końcówce tego materiału, dotyczącego zacierania się granic między generacjami, no chyba najwięcej sensu miałaby opcja, nazwijmy to, hybrydowa. To jest, Cannis będzie w stanie uruchamiać wszystkie gry z PS6 w odpowiednio niższej jakości, tak długo jak te będą wychodziły także w wersjach na PlayStation 5. A że ten czas zapowiada się na wyjątkowo długi, a cykl życia obecnej generacji konsol na znacznie obszerniejszy niż dotychczasowe, no mówienie o Cannis jako o mobilnym PS6 przy zastosowaniu pewnych uproszczeń powinno się jak najbardziej wybronić. Choć najbardziej prawidłowe, o ile moje przewidywania się potwierdzą, byłoby mówienie o nim raczej jako o przenośnej konsoli do grania w gry z PS6. Czy tak będzie? Zobaczymy, ale wówczas i tak mielibyśmy do czynienia z pewnym paradoksem.
Zamiast przeskoku technologicznego typowego dla nowych sprzętów, mielibyśmy tu wręcz pewien regres, choć i w przypadku stacjonarnego PlayStation 6 musimy się przygotować na dużo mniejsze przyrosty niż dawniej. Wzrost przepustowości pamięci w PS6 będzie prawdopodobnie wynosił około 40% względem przepustowości magistrali 256-bitowych, które zastosowano w PS5. Węższa konstrukcja nadrobi oczywiście braki większymi prędkościami, ale w efekcie dostaniemy boost tych kilkudziesięciu procent, gdzie przypomnijmy, że do tej pory z generacji na generację było to zwykle kilkaset procent. Ubogie pod tym względem PS5, do tej pory rekordowo mało rewolucyjne względem poprzednika, i tak dawało wzrost rzędu 160% w kwestii wzrostu przepustowości pamięci, czyli czterokrotnie więcej niż to, co jest spodziewane przy przejściu z PS5 na PS6. Z kolei w przypadku przenośnego Cannis, słabszego od bazowego PS5, kolejną z przesłanek odnośnie tego, na co powinniśmy się wydajnościowo szykować, jest to, do czego ponoć PlayStation już teraz zakulisowo zachęca deweloperów i ma to ścisły związek z niedawno udostępnionym na PS5 tak zwanym Power Saver Mode, czyli takim specjalnym trybem energooszczędnym, który ogranicza mocno wykorzystanie parametrów konsoli, ale w zamian otrzymujemy dużo mniejsze zużycie prądu. Gry działają gorzej, ale na rachunkach za energię widnieją mniejsze kwoty. Teraz wydaje się to mało istotne, kompletnie niepotrzebne, ale w kontekście Cannis ma to gigantyczne znaczenie. Handheldy z samej swojej natury muszą działać na znacznie mniejszym poborze mocy, przypominającym dokładnie to, co niedawno wprowadziło właśnie PlayStation. Normalnie piątka ma do swojej dyspozycji 8 rdzeni i 16 wątków, pełną przepustowość pamięci, czyli 448 GB na sekundę i pełne możliwości układu graficznego. W trybie energooszczędnym, odpowiadającym najprawdopodobniej możliwościom Cannis, przepustowość cięta jest o połowę, konsola używa tylko 4 rdzeni i 8 wątków, a jednostka graficzna ma dostęp jedynie do 80% mocy. Wszystko wskazuje więc na to, że z taką realną wydajnością działać będzie przenośne PlayStation, słabsze od stacjonarnej obecnej konsoli, ale mające być w pełni lokalnie zdolne do obsługiwania gier z PS4, PS5, a także dzięki szeregowi nowych technologii, czyli PSSR czy uniwersalnej kompresji, także gier na PlayStation 6. Dużo słabsze podzespoły, ale lepiej zoptymalizowane i wykorzystujące nowe technologiczne sztuczki mają pozwolić na coś, co w teorii nie powinno być możliwe, gdybyśmy patrzyli jedynie na suchą specyfikację. Prawdopodobnie możliwości konsoli nieco się zwiększą w momencie, w którym będzie ona podłączona do doka, tak jak w przypadku Nintendo Switch, ale prawdę powiedziawszy, ów dock jest na tym etapie jeszcze większą tajemnicą niż same PlayStation 6. Czym w ogóle będzie, czy będzie posiadał napęd, którego z uwagi na oszczędność miejsca w przenosie Cannis z pewnością zabraknie, a może będzie to konsola jedynie do grania w produkcję z dystrybucji cyfrowej, a sam dock pomoże jedynie w zwiększaniu płynności rozgrywki i utrzymaniu stałego klatkażu. No, na niewielkim przenośnym ekranie rozdzielczość nie będzie miała aż tak dużego znaczenia, ale w przypadku podpięcia sprzętu do telewizora już tak, a nie wyobrażam sobie, aby tak słabiutki Cannis sam z siebie był w stanie udźwignąć jakkolwiek 4K i 60 klatek, nawet ze wszystkimi optymalizacyjno-technicznymi cudami PlayStation.
Jakby na to nie patrzeć, przy spodziewanych możliwościach zarówno Oriona, jak i Cannis, samo Sony z marketingowego punktu widzenia czeka dość ciężka przeprawa, bo przeciętny użytkownik może nie do końca zrozumieć tego, co jedwabnym głosem będzie mówił do niego Mark Cerny, zapewniający, że mimo niewiele lepszych lub wręcz słabszych parametrów niż w PS5, ta konsola, na którą ma właśnie wyłożyć kilka tysięcy złotych, tak naprawdę będzie lepsza. Oczywiście dla wielu nie ma to znaczenia i kupują po prostu to, co ma wyższy numerek, ale część osób może zadać sobie pytanie, czy kupowanie PS6 ma jakikolwiek sens, bo konsola w żadnej z obu wersji nie rzuci nas na kolana możliwościami, a gdyby jednak rzuciła, to musiałaby iść za tym kosmiczna cena, na którą PlayStation z pewnością się nie zdecyduje. No dobrze, może nie z pewnością, ale zapewne się nie zdecyduje. Nawet wtedy, gdyby byli jedyną konsolą nowej generacji bez konkurencji w postaci Xboxa. Devkitów PS6, które rzuciłyby nam nieco więcej światła na tę sprawę, u twórców gier na tym etapie jednak jeszcze nie ma. Mark Cerny zresztą sam wskazuje, że do opracowania niektórych technologii mających zapewnić większe możliwości PS6 wciąż zostało kilka lat, a to prowadzi nas płynnie do kwestii związanej z terminem premiery PlayStation 6. Wspominałem już o tym krótko na początku, ale pora tę kwestię nieco rozwinąć. Do tej pory wszystkie doniesienia wskazywały na to, że realnie powinniśmy szykować się na zapowiedź w roku 2026 i faktyczną premierę w roku 2027, zapewne przed świętami. Kepler, jeden z najbardziej sprawdzonych leakerów w sprawach związanych z PlayStation, także do niedawna ten termin podtrzymywał, choć zaznaczał, że możliwe są opóźnienia. I biorąc pod uwagę to, co dzieje się obecnie na rynku wszystkich podzespołów, nie tylko samej pamięci, owe opóźnienie konsoli być może byłoby najrozsądniejszym rozwiązaniem. To w praktyce oznaczałoby jednak, że między generacjami minęłoby nie 7 lat, jak się spodziewaliśmy, a być może 8, 9 czy nawet 10, bo data premiery w roku 2030, choć do niedawna kompletnie nierealna, dziś wydaje się coraz mniej irracjonalna. Sony, nie chcąc wydawać konsoli sprzętowo tak słabej, ale i jednocześnie potrzebując nieco czasu na dopracowanie technologii, które pozwalałyby ograniczyć zależność od surowej mocy, zrobiłoby rzecz dość sensowną, po prostu czekając. Kryzys z podażą i cenami podzespołów można przeczekać, on w końcu się skończy, być może za 2, może za 3 czy 4 lata, ale skończy się. To w praktyce oznaczałoby jednak dwie rzeczy. Niespotykane do tej pory wydłużenie obecnej generacji oraz realne wydłużenie okresu cross-genowości. W takim układzie, gdyby decydowano się na premierę w roku 2027 czy 2028, PS5 realnie na emeryturę odeszłoby po roku 2030, mając kilkanaście lat na karku. To długo, ale im dłużej się nad tym wszystkim zastanawiam, no chyba ma to jednak sens, bo nie oszukujmy się, obecna generacja rozpędza się bardzo powoli i choć minęło już pół dekady od premiery, to przełomu jak nie było, tak nie ma. Na żadnej płaszczyźnie, może poza czasami ładowania się gier. Zbyt wiele wielkich ekskluzywów stanowiących o sile PlayStation się nie pojawiło, część nadal dopiero powstaje, no i dziwnym by było, gdyby na przykład takie Naughty Dog, Insomniac Games, Guerrilla Games, Santa Monica Studio czy Bend Studio wydały na tej generacji tylko jeden nowy tytuł albo zero. Prawda jest też taka, że chyba nikt z nas nie ma takiego poczucia, że zbliżamy się do granic możliwości PS5 i nowy sprzęt, który przestałby ograniczać deweloperów, jest jakkolwiek potrzebny.
Długie życie PS5 i PlayStation 6 w dwóch wersjach, które nie różniłyby się przesadnie mocno od piątki, gwarantowałyby także, że gry w tym ekosystemie długo wychodziłyby na obie generacje, po prostu w różnych wariantach graficznych, z wyraźniejszym podziałem na jakość oraz płynność. W takim rozwiązaniu granie na PlayStation stawiałoby nas, czyli graczy, przed wyborem trzech możliwych scenariuszy, takich ścieżek dopasowanych do tego, w jaki sposób gramy. Ludzie chcący gier najlepiej i najpłynniej wyglądających, bez względu na to, jak ten efekt jest osiągnięty, wybieraliby PlayStation 6. Ludzie chcący po prostu pograć, ale w niższej jakości, stawialiby na zwykłe PS5 lub PS5 Pro, w zależności od stopnia ustępstw, na jakie byliby w stanie pójść. No i wreszcie trzecia grupa, lubiąca grać hybrydowo ze wszystkimi tego zaletami i wadami, wybierałaby przenośne Cannis. Na każdej z tych platform dostępne byłyby te same gry, przynajmniej przez kilka pierwszych lat, po prostu uruchamialibyśmy je w zależności od sprzętu w różnych konfiguracjach graficznych. To już teraz częściowo się dzieje wraz z upowszechnieniem się na konsolach podziału na Quality i Performance Mode i wiele wskazuje na to, że będziemy w tym kierunku nadal szli. Oznaczałoby to jednak także zatarcie się pewnej granicy między generacjami konsol od PlayStation, choć w obliczu tego, że PlayStation 6 może być i tak ostatnią tradycyjną konsolą od Sony, poświęciłem temu osobny, dłuższy film, który linkuję w komentarzu, to chyba i tak nie ma tak naprawdę większego znaczenia. Koniec końców liczy się to, abyśmy dostawali dobre gry, a to, czy grać będziemy w nie na sprzęcie z takim lub innym numerkiem, no jest sprawą drugorzędną. No a pamiętać trzeba, że wszystko to, o czym mówię, i tak funkcjonuje w założeniu, że Orion i Cannis debiutować będą w tym samym czasie, a przecież Sony może zdecydować się na rozbicie premier i na przykład wydanie przenośnej konsoli we wcześniejszym lub późniejszym terminie, co byłoby dodatkową komplikacją i kolejnym złamaniem obowiązującego porządku, który wprowadziłby zresztą gigantyczny chaos pośród konsumentów. Do tej niepewności i ciągłych zwrotów akcji chyba się już jednak wszyscy powoli przyzwyczajamy i jedyne, co można stwierdzić ze stuprocentowym przekonaniem, to to, że z konsolami może wydarzyć się absolutnie wszystko. Tutaj kropka. Sami przyznacie, wszystko to dość dziwne i nietypowe, a częściowo możemy podziękować w tym miejscu AI-owej bańce, jaka nakręca się od 2022 roku i powoli wysadza jeden utarty paradygmat za drugim. To, że jakiś wpływ na PlayStation 6 będzie to wszystko miało, jest pewne, reszta pozostaje otwartą kwestią, choć mam nadzieję, że po obejrzeniu tego materiału przynajmniej niektóre możliwe scenariusze wydają Wam się nieco bardziej klarowne. Jeżeli sam film się Wam podobał, pamiętajcie o łapkach w górę, subach, napiszcie też w komentarzu, jakie są Wasze przewidywania i oczekiwania względem PlayStation 6. No a ja w tym miejscu się żegnam. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Cześć!